Witam Państwa bardzo serdecznie, jesteśmy w grze Curve Crash, a razem ze mną jest Saza. Kolejne starcie 1 na 1.
Walczymy znowu 1 versus 1.
Patrzcie, jak go będę robił.
Nie zalej się herbatą. No nie. Sam siebie zamknąłem. <gasps>
Uratowałeś mnie. Gdyby nie obrócenie, to bym w inną stronę skręcił.
No właśnie. Znowu cię uratowałem.
Ciut.
Nie. Dobra, teraz trzeba się rozgrzać. Zrobić Monalizę. Dobra, to będzie taki artefakt. <laughs> Wylewu dostał. Dobra, ja dostałem wylewu. Ale jest Mona Lisa, jest. No, zrobić Monalizę, nie mówiłem, że mam wygrać.
Jest, masz rację, tak mówiłeś.
Dobra, teraz cię rozbombię.
No, nie boisz się mnie.
Nie, bo jesteś taki mały jak słoń.
Oj, zaplątałem się.
No to jest dopiero Mona Lisa, bym powiedział.
To jest. Mona Lisa.
Kurczę. Nie mam co zrobić. Tak jakby. O, ale smutno.
O.
Nie jest.
O. Remisik.
Ojej. O, fire my family.
Moi drodzy, chcecie zobaczyć, jak najlepiej rozgromić przeciwnika? Patrzcie na to.
Somewhere, nowhere is so merry. I'm very.
Oho.
No, ja ciebie tak rozgromiłem.
Zapatrzyłem się.
No, moją Monalizę.
Ale to nic, to nieważne. I tak jesteś pokonany. Jeszcze o tym nie wiesz, ale grasz z najlepszym graczem.
<laughs>
I jak było?
Bym powiedział.
Apetycznie.
Pysznie.
Apetycznie. Apetiko. Czemu mnie nie zajechałeś?
Bo jestem miły bardzo.
Nie bądź.
No ja chcę być miły.
Nie bądź.
Dzięki. Kolejne oko. Tak się tak kończy.
To jest oko?
To ząb.
Jakiś kieł. Szablozębna. Mona Lisa.
Ale ty jesteś niemiłym człowiekiem.
No, jestem.
Dlatego Guciu z tobą nie nagrywa.
Tak.
Bo zacząłeś go zwyzywać. Ja to wiem dobrze.
Dokładnie tak było.
Zdradził mi to, zdradził mi. Ty jesteś żmija, nie człowiek.
Żmi.
Żmij to twój tata był. Styczał jak wąż. Tak. Oj, ktoś tu wjechał w krawężnik, ja nadal jak Messi, ja nadal jak Messi.
A teraz będzie najszybsza runda. Nie, nie będzie już. <laughs> Mistrzu.
No to wszystko było wyliczone.
Tak, tak. Na kalkulatorze.
Nie. Nie odzywam się. Bez komentarza. Nie masz psychy robić ciągle kółek.
Ty nie masz psychy robić takich ósemek jak ja.
Prędzej to wygląda jak... O, ja pier...
<laughs>
Umyj się. No, śmiejesz się jak moja babcia. Kiedy zobacz.
Bo jestem nią.
Oj, to trochę masz lat. Mhm. Widzisz, ja ci jestem... Ty jesteś żmija, nie człowiek. Żmija!
Won boła. Bołazeria. <laughs>
<laughs> To nie człowiek, ty to żmija! Nie wymyta. Nie wymyta żmija.
Nice.
Nice.
Zawinął mnie w swoje zawiniątko.
Jak ty, dusicielu. Żmijo niewychowana. O, dzięki. Pytać pyk. Ja chcę ci teraz zawinąć tutaj drogę. Aj, to prank, bo wymyślałeś.
I'm coming for ya.
Okej.
Nie da się. Myślałem, że przez ściany też się da przelatywać. Ale to były testy.
To jest.
6-9. Jest 6-9.
To jest.
Patrzcie, hop, hop i hop. A, chciałbyś tak sobie polatać. Chłopakami, ale na pewno nie. Ej. Mam minimalne szanse na przeżycie.
Dasz radę, trzymam za ciebie kciuki.
Dziękuję. Ale zawsze będziesz żmiją.
A ty wężem. Otwieram ściany, masz. <laughs> Oh, oh my god.
A ja zdobyłem $9, a ty nic.